Czytanie z księgi proroka Izajasza. Z kimże byście byli mogli mnie porównać, tak ażeby mi dorównał, mówi Święty. Podnieście oczy w górę i patrzcie, kto stworzył te gwiazdy. Ten, który w szykach prowadzi ich wojsko, wszystkie je woła po imieniu. Spod takiej potęgi i olbrzymiej siły nikt się nie uchyli. Czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz? Zakryta jest moja droga przed Panem i prawo me przed Bogiem przeoczone. Czy nie wiesz tego? Czyż nie słyszał? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. On dodaje mocy zmęczonemu i pomnaża siły omdlałego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się słabnąc młodzieńcy. Lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Oto Słowo Boże.
Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. On odpuszcza wszystkie Twoje winy i uleczy wszystkie choroby. On Twoje życie ratuje od zguby, obdarza Cię łaską i zmiłowaniem. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Oto Pan przyjdzie, aby lud swój zbawić. Błogosławieni, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
Duchem.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, co dopiero słyszeliśmy, Twoje słowa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Tak, Panie Jezu, Ty jesteś silny. Tak. Ty dodajesz mocy zmęczonemu i pomnażasz siły omdlałego. Jak powiedział, co dopiero też prorok Izajasz w pierwszym czytaniu. Panie Jezu, sami jesteśmy słabi, ale z Tobą silni, pod warunkiem, że bierzemy Twoje jarzmo na siebie. Tak powiedziałeś. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie. Co to znaczy? To znaczy, żeby to, co dla nas jest trudne, Żeby z Tobą to znosić, Tobie ofiarować. I to jest tajemnica naszej siły. Jeśli cierpię, jeśli mnie coś boli, żebym potrafił to łączyć z Tobą i w Twoich intencjach. Tak, Panie Jezu. A Ty umarłeś za grzeszników, za grzeszny świat. I żebyśmy tak potrafili, za tych, którymi się gorszymi, którzy nas denerwują. Oczywiście nie trzeba daleko szukać, znajdziemy kogoś w rodzinie, za którego możemy ofiarować coś. Bo najpierw za tych jesteśmy odpowiedzialni, mąż za żonę, żona za męża, rodzice za dzieci, dzieci za rodziców, dalszych krewnych potem. No i potem za cały świat, Panie Jezu. Tak, jeśli to będzie Twoje jarzmo, to Ty to poniesiesz. A my jedynie będziemy trochę podpierać, tak jak Szymon Cyrenejczyk z piątej stacji. Módlmy się za ten cały świat, który o Tobie zapomina, żeby Ciebie poznał, żeby ludzie Ciebie, Boga, poznali, pokochali. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, o zdrowie dla nich, Boże błogosławieństwo, dary Ducha Świętego i aby potrafili połączyć to z krzyżem Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się, abyśmy codziennie i nigdy nie zapominali o tym, aby chwalić i błogosławić <clears throat> Boga, a przez to nasze modlitwy możemy liczyć, że będą wysłuchane. Ciebie prosimy.
W intencji wszystkich zniewolonych przez grzech i nałogi, o łaskę uwolnienia dla nich i nawrócenia do Boga. Ciebie prosimy.
W intencji zdrowia dla nas wszystkich, dla naszych bliskich, dla całego świata. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dusze cierpiące, te wymienione i o których nikt nie pamięta. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, naucz nas cichości i pokory serca, abyśmy umieli przemieniać świat. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłego księdza Kasprowskiego, ażeby Pan Bóg przyjął go do swojego królestwa. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich zmarłych, którzy zostali wymienioni i ci, którzy nie wymienieni, i dusze w czyśćcu cierpiące. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych <clears throat> Jerzego, Daniela, Andrzeja, Małgorzata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich naszych rodaków, za nas samych, abyśmy codziennie na nowo odkrywali, że silni jesteśmy tylko wówczas, kiedy opierać się będziemy na Chrystusie. Ciebie prosimy.
I modlimy się o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za zastępstwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.